Witam serdecznie. Nazywam się Martyna Banasiak i jestem koordynatorem projektu Akademia Kompetencji Menedżerskich w zakresie transformacji cyfrowej mikro, małych i średnich przedsiębiorstw. W terminie od dwudziestego ósmego czerwca do czwartego lipca bieżącego roku lub do wyczerpania alokacji miliona złotych organizowana będzie kolejna tura naboru do projektu. Projekt ten realizujemy w partnerstwie z firmą S M G K R C z Katowic, z czego my obsługujemy województwa zachodniej części Polski, czyli województwo dolnośląskie, kujawsko-pomorskie, lubuskie, łódzkie, opolskie, pomorskie, warmińsko-mazurskie, wielkopolskie oraz zachodniopomorskie. Na naszej stronie internetowej w w w kropka o c w p kropka org kropka p l w zakładce Finansowanie dostępny jest szczegółowy opis projektu wraz z obszarami tematycznymi szkoleń lub doradztwa oraz dokumentami rekrutacyjnymi do wglądu. Na naszej stronie grupę docelową projektu stanowią właściciele, kadra kierownicza oraz kadra, co do której planuje się awans na stanowisko kierownicze. Refundacji podlegać będą opracowanie analizy potrzeb rozwojowych oraz usługi rozwojowe, szkoleniowe bądź doradcze wynikające z opracowanej analizy. Poziom dofinansowania wynosi od osiemdziesięciu do stu procent. Usługa doradcza może być dofinansowana maksymalnie w osiemdziesięciu procentach, natomiast usługa szkoleniowa może być dofinansowana nawet w stu procentach, w zależności od wybranego wariantu wniesienia wkładu własnego, wkładu pieniężnego bądź wkładu z wynagrodzeń. Maksymalny łączny koszt usług rozwojowych wraz z wkładem własnym przedsiębiorcy przypadający na jednego pracownika wynosi szesnaście tysięcy sto złotych. Koszt analizy nie wlicza się do limitu wsparcia przypadającego na pracownika. Natomiast kwota wsparcia przypadająca na przedsiębiorcę jest uzależniona od wielkości firmy i kształtuje się tak samo jak na załączonym slajdzie. By skorzystać z dofinansowania, przedsiębiorca w terminie ogłoszonego naboru musi złożyć elektronicznie wniosek na stronie projektu. Oprócz dokumentów rekrutacyjnych należy dołączyć również zamkniętą kartę na analizę wybraną poprzez bazę usług rozwojowych. Serdecznie zapraszam do udziału w projekcie.